Będziemy dzisiaj polerować samochód. Krok po kroku spróbujemy zbliżyć się do standardów profesjonalnych, ale w warunkach garażowo-domowych. Podstawowym narzędziem, którego używają lakiernicy, czy też osoby, które zajmują się polerowaniem, korektą lakieru, to jest polerka obrotowa. Przy czym jest to narzędzie dosyć agresywne. To znaczy, jeśli mamy miękki lakier, jeśli użyjemy twardego pada i ostrej pasty polerskiej, to możemy ten lakier zniszczyć. Szczególnie z takim narzędziem amator powinien posługiwać się ostrożnie, raczej według zasady lepiej mniej, a poprawić zawsze można. Jeśli przedobrzymy, cofnąć się nie sposób. Alternatywą jest polerka mimośrodowa. Ona działa tak. Taka polerka jest delikatniejsza, o wiele bezpieczniejsza, szczególnie w rękach amatora. Można nią zrobić pełną korektę lakieru i coraz większa liczba lakierników się przekonuje do takich narzędzi. Przy czym do tego narzędzia dobieramy nieco ostrzejsze środki, ostrzejsze pasty polerskie, nieco twardsze pady. Jakkolwiek możemy używać też oczywiście lżejszych narzędzi, w zależności od tego, jaki mamy lakier, jaki mamy samochód, co chcemy zrobić. Jeśli chodzi o pasty i chemię, zaczynamy ostrzejszą pastą, a kończymy delikatniejszą, która zapewnia nie tyle ścinanie lakieru, usuwanie rys, ile wygładzanie i połysk. Zrobimy to w dwóch krokach i to powinno wystarczyć. Teraz, zanim się zabierzemy do pracy, musimy ocenić, jaki jest lakier naszego auta. Japończyki co do zasady, większość z nich, mają mięciutki lakier i do tego bardzo cienki. Taki lakier jest niezwykle łatwo uszkodzić. Także warto rozważyć, żeby od początku do końca korzystać z jednej maszyny. I będzie to ta maszyna mimośrodowa, która szczególnie w rękach amatora, a ja nie robię tego na co dzień, ona jest dużo bezpieczniejsza. Użyjemy dosyć wydajnie tnącego pada, tego z mikrofibry, który jednocześnie jest stosunkowo bezpieczny, nie zostawia hologramów ani rys na lakierze. Warto też sprawdzić miernikiem lakieru, ile nam jeszcze tego lakieru zostało, bo są takie lakiery, które mają grubość 200 mikronów, można ciąć. Są takie, które mają 150, można ciąć. Są takie, które mają 90, nie bardzo jest z czego ciąć. Minimalnie 10 mikronów. Jeśli mamy 70, Możemy spróbować, ale jest to duże ryzyko. Około 100 mikronów, 110, 105, w zależności od tego, w którym miejscu go mierzymy. To znaczy, że można wykonać pełną korektę lakieru. Jeśli spojrzymy pod światło, on jest pełen takich mikrozarysowań, które z daleka są niewidoczne, ale z bliska owszem. One powodują, że auto się nie błyszczy tak, jakby mogło i spróbujemy zrobić, żeby było nieco inaczej, żeby to wyglądało lepiej. Samochód musi być czysty, to jest jasne, ale warto go też przeglinkować. Glinka to jest taka masa plastyczna, glinka lakiernicza, którą pocieramy na mokro. Albo zbliżamy lakier takim specjalnym płynem, albo płynem do szyb, to wystarczy. Właściwie wystarczy też wodą z płynem do mycia naczyń. Chodzi o to, żeby było śliskie. Ta glinka zbiera jakieś wbite w lakier zanieczyszczenia, które potem mogłyby zostawać na padzie i mogłyby porysować nam lakier. Zaczynamy od pasty tnącej, czyli do ścinania lakieru, korekty lakieru. Nie jest to taka pasta typowo lekkościerna, którą kupimy w markecie, która mogłaby nam sporo zaszkodzić, tylko pasta do polerek mechanicznych. Pasty dajemy naprawdę niewielką ilość, minimalną ilość. Chodzi o to, żeby nie chlapać tą pastą na boki, to nie ma żadnego sensu. To nam w niczym nie przyspieszy prac. Używamy dosyć silnego docisku, ale niskich obrotów. Zresztą i na paście, i na padzie powinny być podane obroty, maksymalne obroty, jakich możemy użyć. Docisk nie więcej niż 10 kg. Ile to jest 10 kg? Mierzymy to na oko albo ćwiczymy przy wadze kuchennej. Nie ma innej opcji. Ponieważ na naszej drodze są elementy czarne, plastikowe, nie chce mi się ich czyścić potem, to mogę je zakleić. Mamy zrobioną maskę, być może. Zaraz się o tym przekonamy. Żeby się o tym przekonać, czy jesteśmy zadowoleni z efektu, musimy zetrzeć to, co na niej jest, czyli resztki materiału ściernego. W tym celu bierzemy spray, który niektórzy nazywają policjantem. On zmywa wszelkie powłoki i po zmyciu powłoki będziemy wiedzieli, czy jest dobrze, czy jeszcze trzeba poprawić. Jest dużo lepiej, ale jeszcze drobne rysy pozostały.
Przy używaniu padów polerskich obowiązuje zasada: jeden pad, jedna pasta. Jeśli tego pada używałem do pasty tnącej, to już tak niech pozostanie na przyszłość, dlatego zaznaczam go. Teraz użyjemy miększego pada i pasty wykończeniowej. Teraz chodzi nam o wygładzenie lakieru, połysk, pad jest mięciutki i zwiększamy obroty polerki. Minęły 3 godziny pracy. Zrobione jest mniej więcej 1/3 samochodu. Maska, jeden bok. Bez dachu, bez drugiego boku, bez tylnej klapy. Trzeba przyjąć, że zrobienie całego auta zajmuje cały dzień. Drugi dzień by się przydał na wykończenie, żeby poczernić plastiki, żeby go domyć w zakamarkach, doczyścić, odkurzyć w środku i tak dalej. W każdym razie idzie. Da się to zrobić samemu. Gdyby było cieplej, to byłoby to nawet bardzo przyjemne. Pamiętajcie, mało pasty, żeby samochód nie wyglądał jak w komisie. Lepiej mniej niż więcej, bo zawsze poprawić można, wrócić do tematu za tydzień, za miesiąc, za rok i jeszcze raz auto spolerować. Jeśli chodzi o maszyny, ja do tej pory pracowałem maszyną rotacyjną, obrotową. Da się, ale można popełnić błąd. Przypalony lakier mam już na koncie. Jeśli chodzi o tę maszynę, jest świetna. Maszyna mimośrodowa tnie, wbrew pozorom tnie bardzo przyzwoicie. Można usunąć nią także głębokie rysy. Pech tylko, że o ile tego typu urządzenie, czyli tania marketowa maszyna rotacyjna kosztuje 150-200 zł i już ma regulację obrotów, zwalnia wprawdzie, ale działa, to taka maszyna z górnej półki kosztuje mniej więcej 1600 zł. To jest pewien problem, natomiast warto zainwestować, bo jest to sprzęt dla amatora na całe życie. Jeśli chodzi o to, co jeszcze Wam na pewno będzie potrzebne. Taśma, pady polerskie, szmaty, ręczniki z mikrofibry najlepiej i pasty polerskie. Da się, rysy schodzą, auto wygląda lepiej, może jechać na sprzedaż. I jeśli jest dobrze zrobione, to nikt nie rozpozna, że auto służyło za chlewik, że było zaniedbane, porysowane, że jeździło po krzakach. To jest przykre, bo jeśli kupujemy auto od handlarza, jest duże ryzyko, że tak właśnie z tym samochodem było w przeszłości.